Karolina Bosiek, panczenistka klubu sportowego Pilica, została zwyciężczynią 25. jubileuszowego plebiscytu na najlepszego, najpopularniejszego sportowca powiatu tomaszowskiego, który organizowany jest przez Tomaszowski Informator Tygodniowy. Karolina zgromadziła rekordową liczbę punktów przyznanych jej przez czytelników TIT, bo aż 16 800. Łącznie do redakcji wpłynęło blisko 4000 kuponów plebiscytowych, na których głosujący rozdzielili 120 tysięcy punktów.
Drugi w plebiscycie Damian Żurek, także łyżwiarz, zgromadził 8 tysięcy punktów. Trzecie miejsce przypadło piłkarzowi KPR KS Lechia Kamilowi Cyranowi. Kamil od kilku lat mieści się na podium naszego plebiscytu, ale ciągle nie może zdobyć wyżej niż drugie miejsce. Czwarte miejsce zajął kolejny łyżwiarz Roland Cieślak. To było dość duże zaskoczenie, bo miał roczną przerwę w startach, wrócił niedawno na tor, ale medale Mistrzostw Polski i tegoroczne wyniki prawdopodobnie spowodowały, że zyskał duże uznanie czytelników. Piąte miejsce zajął Sergiusz Jaśniewski, przedstawiciel sportów walki, wicemistrz Polski w jiu-jitsu, a szóste miejsce zajęła Karolina Gąsecka, kolejna łyżwiarka. W pierwszej dziesiątce zatem było czterech łyżwiarzy szybkich. Popularność łyżwiarstwa w Tomaszowie w tym roku jest wyjątkowa, ale prawdopodobnie spowodowały to znakomite osiągnięcia reprezentantów klubu Pilica, którzy zarówno w tamtym roku, jak i w tym, a w tym roku było głosowanie na ubiegłoroczny plebiscyt, uzyskiwali znakomite wyniki i to prawdopodobnie przełożyło się na ich popularność.
W dziesiątce najlepszych sportowców naszego powiatu znaleźli się jeszcze kulomiot i dyskobol Mateusz Bator, siatkarz Lechii Wiktor Musiał, Marta Mysur, tomaszowska policjantka i mistrzyni taekwondo oraz Aleksandra Banasiak, przedstawicielka parafialnego Stowarzyszenia Dyscyplin Siłowych. Podsumowanie plebiscytu miało miejsce 16 marca w Ośrodku Kultury Tkacz. Laureaci otrzymali nagrody ufundowane przez sponsorów. Wręczali je prezydent Tomaszowa Marcin Witko, sekretarz powiatu tomaszowskiego Jerzy Kowalczyk oraz Andrzej Kucharczyk, współwłaściciel agencji wydawniczej Pajpress, wydawcy Tomaszowskiego Informatora Tygodniowego. W części artystycznej wystąpił zespół Tiembras pod batutą Kamila Wrony.
When I feel good, I know that I would.
I feel it nice, like sugar and spice. I feel it nice, like sugar and spice. It's so nice, I got you. When I'm got you in my arms, I never feel alone. It's nice to get that feeling. It's like that you come on, so I feel it nice, like sugar and spice. And I feel it nice.
Panie prezydencie, zwyciężyła łyżwiarka w świetle budowanej hali, to bardzo dobrze.
No, Tomaszów łyżwami stoi, łyżwiarstwem stoi. Karolina Bosiek, ale nie tylko Karolina, i Karolina Gąsecka, i z tego co pamiętam Mateusz Żurek, i Roland Cieślak, i trenerzy łyżwiarstwa. No, okazuje się, że mamy na pewno najlepszą drużynę juniorską łyżwiarstwa w Polsce. Mam nadzieję, że ten sukces przełoży się na wiek seniorski i ci łyżwiarze będą zdobywać trofea już na zawodach rangi międzynarodowej, ale już jako seniorzy.
Przyszłość Tomaszowa, Polski, a może i dalej?
Wierzę w to, że tak, że będą rozsławiać Tomaszów Mazowiecki, ale że będą przede wszystkim rozsławiać Polskę wszędzie, gdzie tylko się da i wygrywać dla nas złote medale.
Czy wierzył pan, że łyżwiarstwo w tej pierwszej dziesiątce będzie?
Bardzo, bardzo się cieszę, że to właśnie łyżwiarstwo i wygrało, i tak wielu łyżwiarzy znalazło się w pierwszej dziesiątce, ale to naprawdę nie tylko ci, którzy się znaleźli, bo to jest mozolna praca wielu, wielu ludzi, którzy no też wspierają tą naszą wielką inicjatywę budowy hali lodowej, ludzi, którzy kochają łyżwiarstwo, a no nie tylko łyżwiarze kochają łyżwiarstwo, ale w ogóle tomaszowianie kochają łyżwiarstwo, o czym chociażby świadczy to, jak licznie uczestniczą zawsze w zimowych ślizgawkach. Kiedyś na starym torze, mam nadzieję, że już niebawem na nowym obiekcie, ale też są inne dyscypliny, też przedstawiciele królowej sportu, lekkiej atletyki znaleźli się na pudle, czyli mieszkańcy doceniają też inne dyscypliny, piłkarze, nożni, ale siatkarze również. To są przedstawiciele tych dyscyplin strategicznych, ale oprócz tego no i dyscypliny siłowe, osoby, które no, rzec by można, niepozorne i nie wyglądające na to, że mogą udźwigać aż takie ciężary, ale przez Tomaszowian zostały zauważone i to bardzo cieszy. I to jest chyba też dobry, dobry moment, żeby podziękować wszystkim sportowcom za codzienny wysiłek, żeby podziękować ich trenerom za codzienną pracę i czas poświęcony na szlifowanie tych talentów, ale też żeby podziękować rodzicom za mnóstwo wyrzeczeń, bo to naprawdę wiele wyrzeczeń, żeby dzieciaki mogły podnosić swoje umiejętności i poświęcać się dla sportu tak naprawdę.
Cieszymy się, panie prezydencie, że pan powtarza nasze słowa. Tomaszów łyżwami stoi.
A ja mam nadzieję, że te słowa będzie powtarzała cała Polska i cała Europa i cały świat.